Ho, ho, a czy byliście grzeczni, kochane dzieci? Jakie słodziaki! O, Marcelek, jaki słodziak!
Hejka, tu Lenka! Super, że jesteście! Zapraszam was na kolejny filmik!
I love, I love, I love, I love, I love you like la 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 la.
Zanim zaczniemy filmik, ważna informacja dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą. Właśnie powstała moja książka! To coś ode mnie dla was! Właśnie trwa jej przedsprzedaż. Możecie ją zamówić na hitsalonik kropka p l i Allegro. Link macie w opisie. Im szybciej zamówicie, tym szybciej książka będzie u was. Okej, pozdrawiam was cieplutko i zapraszam na filmik. Mikołaj idzie, widzę, ale super! Już się nie mogę doczekać. Ja też! Ale mega!
Dzieci, Mikołaj przyszedł otworzyć.
Super!
Ho, ho, ho!
Witaj, Mikołaju!
Witam, witam. Czy są tu jakieś grzeczne dzieci?
Ale oczywiście, proszę wejść.
To już ich do nich idę. Mam worek pełen prezentów! Ho, ho, ho!
Dzieci, chodźcie!
Już jest Mikołaj! O ja się...
Ho, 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 dzieci!
Dzieci, zobaczcie, gościa prowadzę.
Ho, ho, a czy byliście grzeczni, kochane dzieci?
Byliśmy bardzo grzeczni!
To super, a grzeczne dzieci, wiadomo, dostają prezenty! Ho, ho!
Super! Mikołaj na pewno zmęczony, zmarznięty. To ja zrobię kakałko dla Mikołaja i dla dzieci. Dobrze?
O tak, bardzo chętnie, bardzo miło, ho, ho!
Już się robi, będzie pyszne i słodziutkie!
Jakie słodziaki! O, Marcelek, jaki słodziak! O! Ale wpadka! Uciekam!
Już idę, kakałko. Co tu się stało? Dzieci, dzieci, co się stało? Kto wam to zrobił? Dzieci, dzieci, co wam się stało?
O Mikołaj.
Co? Pożałuję tego!
Ale to było niechcący.
To było niechcący!
Zaraz się dorwę, ty Mikołaju, ty!
To było niechcący! To było niechcący!
No nie! A miało nie być śniegu! Mogłem założyć trapery, a nie te moje buciki. Jak ślisko. No nie. O, o, o. Tylko się nie wywalić, tylko się nie wywalić. Cenne mam prezenty w worku. O, o! O nie! I po konsoli PlayStation pięć. Ale wpadka! Gdzie ja teraz kupię konsolę? O nie!
Dzieci, dzieci, macie gościa, święty Mikołaj, proszę!
Ho, ho, ho! Ho, ho, ho!
Super Mikołaj! Ekstra!
Ho, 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 dzieci! Ho, ho, ho!
Ale super!
O nie, moja podłoga! Co za brud! O nie!
O, ho, ho! Co się stało? Co się stało?
A czy Mikołaj w tej swojej chatce to też w takich brudnych buciorach chodzi?
Ho, ho, ho! A gdzie tam, a gdzie tam? Pani Mikołajowa od razu by mnie szczotą pogoniła, jakby takimi buciorami wszedł brudnymi.
Ale wpadka!
A, powiadasz, szczotą pogoniła.
A few moments later.
Dobrze, dobrze, a jeszcze tam trochę i trochę jeszcze w prawo. No, nie, jeszcze szybciej, szybciej, bo dzieci czekają.
O, długo jeszcze. No kiedy my dostaniemy te prezenty?
Chyba za, no, za nowy rok.
No nie. Albo te kominy są coraz bardziej ciasne, albo ja jestem coraz grubszy. Ho, ho, ho. Oh. No nie, chyba za dużo tych ciasteczek i mleka. Co dom, to ciasteczka i mleczko. No nie, gdzie jest toaleta? To toaleta. O. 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 Jaka, jaka ulga. Za dużo mleczka.
Ej, no co jest?
Zajęte.
No nie, tata, znowu ty. Dobra, może jakoś wytrzymam do rana.
Uff, udało się. Uff.
Cześć, tata.
Cześć, Lenka.
Chwila. Tata? Ale on przecież był w łazience. Ach, idę spać, mamo mamy.
<laughs> Lenka, ale dała czadu. Hmm? Dziwne.
A teraz nasze prezenty na Mikołaja. Słuchajcie, my od niedawna mamy na dole taki pokój zabaw i często w nim nocujemy. I tak samo było na Mikołajki.
Co tu jest, grzeczne dzieci były?
Które są moje... O, to są moje!
A to są moje.
No, tutaj, tak.
Te?
Ale super!
Masz.
O, surprise! Mega!
Mama, on nie zrobił kredowego, bo jak wiesz,
No.
To są ubranka dla Barbie?
Takie inne. Marcelku, i zjadł Mikołaj ciasteczko.
Ja i donaty.
i do chaty, zobaczcie!
O!
Ja, ale ładna!
Uhuhu.
O,
Dwa! Superman!
Superman!
Ja go chciałam!
ja!
Jeszcze.
Kapitan Ameryka!
Wow!
Mama.
Co tam masz?
Auto Super Jeep.
No nie, no nie.
Dobry.
Ale one są ładne, ja!
Zobacz, jakieś to są inne w ogóle, nie?
A to? A to?
Starał.
No co tam jest, Marcelku?
No tu jeszcze jest jakiś prezent.
Nie wiem, no zobacz, co tam jest. No otwieraj.
Mama, to są te, co ja zawsze chciałam. Mega!
Ej, wiecie, co tam jest?
Co tam jest?
Powiedzieć wam.
Nie! Co tam jest?
Cukierki i chipsy.
No, ja też słyszałam.
O nie! Mikołaj przesadził.
Bardzo dużo.
Ale super!
No co tam jest? Otwieraj.
Ale sobie zobaczysz, mamunia.
Pokaż to, piękna, co?
No jaka piękna.
A Marcelek, co ty tam masz? No co tam jest?
Zobacz!
Jest ciężarówka! No chyba wszystko tak jak chciałeś, co? I ty, Lenka, to też.
Tak! O, i tutaj ma kamper.